Ła. Ej, yo. Halo, yo. Yo. Witajcie na kanale Kodżak na urbexie. Wchodzimy tam, gdzie milczy czas. Opuszczone miejsca, zapomniany świat. Z nami odkryjesz to, co dawno zgasło. Kodżak na urbexie, przygoda właśnie trwa. Wchodzimy tam, gdzie milczy czas. Opuszczone miejsca, zapomniany świat. Z nami odkryjesz to, co dawno zgasło. Kodżak na urbexie, przygoda właśnie trwa.
Siema, dzisiaj jest taka akcja, że w końcu dotarłem tu, gdzie już od dłuższego czasu próbuję się dostać, zakłady zbożowe. Sobie zobaczymy, może uda się na te silosy wejść, to się okaże, ale obiekt jest naprawdę duży i na pewno tutaj trochę czasu zejdzie, żeby to wszystko zobaczyć. Zobaczymy, jak to z tymi silosami tutaj wyjdzie. No wysoko jest, także widok pewnie będzie zacny. Ogólnie na pewno zacny widok jest tutaj, stąd. Także zapraszam do oglądania. Nie no, teren jest tutaj naprawdę przeogromny. Ale tutaj będzie mnie interesowało chyba najbardziej dostać się na górę. No zobaczymy, jaka skala jest tutaj niebezpieczeństwa, bo wiadomo, nie ma co świrować, żeby potem nie żałować. Także najpierw tutaj te budynki sobie zrobię. Tu. Wejdę do środka, zobaczę, jakie tam są fajne powierzchnie i będziemy lecieć na silosy. A co pan tutaj robi?
Panie, ja tu nic nie robię, ja sobie tylko chodzę.
A, dobrze. <laughs> Kurde, ślizgo jest tutaj na tym. Odjeżdżamy. Zobaczymy sobie, co tutaj się dzieje. Ostatnio kolega mówi, że konkretne wycinki tutaj trwały. Nawet z butlami gazowymi byli i wycinali elementy. Bardzo dużo dziur. I to kurde głęboko. No. Także kurde niebezpiecznie może być. Się wpierdzielić w taki kurde otwór i ze zbrojenia wystają. No nie jest nisko. Myślałem, że łuski.
Luksferek. No tutaj trochę czasu zejdzie, także jakieś tam pierdoły to nie będę nawet chyba pokazywał, żeby jakoś tak się w czasie zmieścić. Śmierdzi tutaj. Mhm. Jest smród. Dobra, tutaj nic ciekawego nie ma. Idę na tamte hale zobaczyć wtedy i... Tutaj co mamy? Stąd tak śmierdzi tutaj. A, bo tu kibel rozsadziło. Ktoś musiał mieć konkretną awarię systemu po, po kepsiku chyba. Na cienkim, z ostrym sosizłem. Lecę dalej. Piętra ogólnie wszystkie takie same. Także nie ma co tam latać po wysokościach, bo się wszystko powtarza. Tutaj jest klatka, byłem u góry zobaczyć, to każde jedno piętro tak samo wygląda, także bez sensu tracić czas i tutaj po każdym piętrze latać. Idziemy konkretnie pokazać. No mówię, priorytet to jest tutaj to, nie? Także jak będzie coś tutaj ciekawego, to zaraz będę pokazywał. Teraz ten budynek atakuje. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Się przed chwilą śmiałem, że tutaj daleko na złom nie mieli ci, co tutaj grasowali. Obok tutaj jest zaraz złom. Tu chyba się hajcowało. No, na pewno się hajcowało. Idziemy zobaczyć. Paliło się i to konkretnie. Widać. Papiery jeszcze jakieś pozostawały. Ktoś chyba sobie tutaj przeglądał. Co tutaj mamy? Ziemia. Ziemia. Ziarna uszkodzone mechanicznie. No dobra. Czyli laboratorium. Wszystko na to wskazuje. A jaki komp fajny. Papiery. Cyk, cyk. Tutaj klatka. Wejdziemy sobie, schody stabilne, to można zobaczyć. Tylko najbardziej to mnie tutaj brak barierek.
Denerwuje. Aha, czyli tak samo. Wszystko tak samo. Układ jak piętro niżej. No i dobra. Tu chyba ktoś śpi. Jak śpi, to śpi. No i dobra. Mamy ten budynek. No, tutaj klatka bez tych poręczy to to średnio. Trzeba będzie uważać. I to bardzo. No. Bardzo średnio to bez tych poręczy tutaj wygląda. Kurde, z każdej strony przepaść. Wszędzie dziury. Wszędzie przepaści, wszędzie dziury. Że nie wiem, czy na samą górę będę się pchał, bo powiem szczerze, że lekko mi się w bani kręci. A tu nie ma się czego złapać. Jeszcze co kawałek jakieś, kurde, przepaście. Ale jakie? Co kawałek dziura. Średnio to mi się tutaj podoba. Myślałem, że będzie trochę bardziej bezpieczne to wejście, ale nie jest. No powiem szczerze, że mam Pietra, nie? Iść tam do góry. Co chwilę takie jupy, przeloty na sam dół. Także na samą górę chyba nie wejdę. Dziury coraz większe w stropie tam są, także nie ryzykuję. Tutaj raz, że barierek nie ma, a co kawałek, kurde, te... No jakoś dziwnie, nie? Jeszcze kurde dziwne zawroty głowy, także pierdziele, nie wchodzę na samą górę. Jestem chyba w... No, trzy czwarte drogi. Że idę na dół, teraz jeszcze pokażę od innej strony, bo Pierdolę coś wywinąć przed świętami. Wiadomo, bezpieczeństwo przede wszystkim. Tu nie dość, że ślizgo na tych schodach, to jeszcze te kurde dziury. No i dobra. Czasami sobie trzeba odpuścić, jak to się mówi. Byłem mniej więcej na tej wysokości. Tyle zabrakło, no ale trudno. Także z tego miejsca to tyle. Do następnego, na razie.
Dziękuję, zapraszam ponownie. Pozdrawiam, do następnego. Kozak na urbexie.